Nie słabnie zainteresowanie koszykówką w naszym mieście. Na pojedynki Jaćwinga Ełk, który występuje w rozgrywkach o wejście do drugiej ligi, przychodzi zawsze kilkuset kibiców. O dobrą atmosferę dbają nie tylko koszykarze, ale także roztańczone dziewczęta i jeden chłopiec z zespołu Toxic. Najważniejsze są jednak wyniki zawodników Jaćwinga, a te w tym sezonie są bardzo dobre. Kolejnym rywalem ełczan w trzeciej lidze był zespół Technika Łomża, który przed tym spotkaniem zajmował w tabeli lepszą pozycję. Tymczasem w hali pierwszego LO w Ełku to grający w niebieskich strojach gospodarze zdecydowanie przeważali i wygrali pewnie 91-71. Jednak pierwsze dwie kwarty nie wskazywały na takie zwycięstwo ełczan.
Przeciwnik grał spokojnie, nie biegał za dużo. My przyjęliśmy jego grę, dlatego był mecz taki wyrównany.
O końcowym wyniku zdecydowała trzecia kwarta, w której koszykarze z Łomży zagrali obroną strefową, a to akurat odpowiadało podopiecznym trenera Skrzypka. Dzięki dobrej skuteczności, zwłaszcza przy rzutach za 3 punkty, ełczanie odskoczyli na kilkanaście punktów i mogli kontrolować przewagę. Dzięki temu w ostatniej kwarcie na parkiecie pokazali się młodzi zawodnicy, którzy w przyszłości mają stanowić o sile Jaćwinga. Zespół z Ełku wzmocni wkrótce wysoki zawodnik z Pisza, mierzący 190 cm wzrostu.
Myślę, że nam pomoże na tablicach. Ja sam go obserwowałem już w tamtym roku. Chciałem, żeby już grał od początku rundy. Niestety choroba go zmogła i nie mógł z nami trenować, ale teraz już dołączy i na najbliższym spotkaniu w Białymstoku już będzie z nami grał i myślę, że to będzie solidne, solidne wzmocnienie dla naszego zespołu.
Nowy koszykarz będzie mógł zaprezentować się przed ełcką publicznością już niebawem. Mazurski Klub Koszykówki organizuje bowiem sparing z atrakcyjnym rywalem Mispolem Żubrami Białystok, który gra obecnie w pierwszej lidze.
Jest to współpraca na płaszczyźnie wymiany i sportowej, i zawodników. Będzie to mecz towarzyski i na dużej hali, na Barankach. Także wszystkich serdecznie zapraszamy. Chcemy stworzyć wspaniałą imprezę. Nigdy tego w Ełku nie było. Mamy do tego obiekt stworzony. Także chcielibyśmy pokazać naszym mieszkańcom, na czym polega prawdziwa koszykówka.
Pojedynkowi, który będzie miał miejsce 21 grudnia o 17 w hali przy ulicy Kolbego, towarzyszyć będą konkursy rzutów osobistych i rzutów za 3 punkty. Inne atrakcje to na razie tajemnica, na pewno będą nagrody dla kibiców.